Kłaniamy się Państwu i zapraszamy na mecz T-Mobile Ekstraklasy. A zapraszają Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Przed nami, mam nadzieję, ciekawe i emocjonujące spotkanie w najlepszym krajowym wydaniu.
Jest szansa. Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny. Poza linią końcową piłka i mamy kolejny rzut rożny. Brawo, skuteczna interwencja bramkarza. No i strata piłki. Piotr Malarczyk. Michał Kucharczyk. Sobolewski. Kamil Sylwestrzak. Dobrze wyszedł i dość pewnie złapał tę piłkę z tego dośrodkowania, zażegnując zagrożenie. Malarczyk. Fertows. Broś. Piłkę przejmują rywale. Andrzej Duda. Złe podanie i strata w środku pola. Malarczyk. Sobolewski.
Filipczuk. Sobolewski. Atak Korony Kielce. Piłka w pole karne. Kamil Sylwestrzak. Perkos. Andrzej Duda. Dobrze się pokazał. Uderzenie, piękna interwencja. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Vlastimir Jovanović. Jakub Rzeźniczak. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania. Jest szansa! Przed nami kolejne czterdzieści pięć minut. Wciąż bez bramek po pierwszej połowie. Twój komentarz, Jacku.
Mam wrażenie, że zespoły nie wykorzystały swojego potencjału. Obie drużyny grają uważnie w defensywie, nie chcą stracić bramki.
Brozi. Ładne dośrodkowanie. Mógł lepiej dośrodkować, a tak obrońca pierwszy dochodzi do piłki. Michał Kucharczyk. Jest okazja! O la la, jaka bramka! Spoglądamy na powtórkę. W jego wykonaniu wygląda to na dziecinnie proste.
Tak, ale widać, że on wie, co robi. Przechytrzył całkowicie bramkarza.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Kamil Sylwestrzak. Marcin Cebula. Weghorst. Dobra pozycja do oddania strzału. Jovanović. Spójrzmy, dośrodkowanie. Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę. Strata w środkowej strefie boiska. Vlastimir Jovanović. Ivica Vrdoljak. Dobrze, biega na wolne pole. Ma trochę wolne... Ach, słupek! Tomasz Jodłowiec minimalnie obok bramki. Łukasz Sierpina. Filipczuk. Ma możliwość zagrania do kolegi. Dośrodkowuje. Będzie zmiana. Trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Ondrej Duda. Dobrze, przebił się. Ondrej Duda! Gol! Legia zdobywa bramkę. Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym meczu. Spójrzmy na tego gola z innego kąta. No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca. No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Kamil Sylwestrzak. Jovanowicz. Filipczuk! Świetnie, dobra główka. Dobra główka, ale tuż obok celu.
Przez chwilę chyba sam myślał, że padła bramka. Chyba za bardzo podszedł pod piłkę.
A udało mu się odebrać piłkę. Jovanowicz przymierzył, ale niecelnie. Ach, wybił wprost pod nogi przeciwnika. Piłka poza boiskiem, no i wznawiać będą od własnej bramki. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Jovanowicz! Świetny drybling, imponujący slalom między obrońcami, ale co z tego, skoro spudłował?
Pokazał niesamowitą technikę, ale zabrakło mu siły.
Malarczyk! Ależ piękna bramka! Grał jak w transie, aż nie wierzy, że pierwszy raz skapitulował.
Rzeczywiście jest w wielkiej formie, ale nie miał wsparcia obrońców. Trochę późno na strzelenie bramki kontaktowej. Nie ma już praktycznie czasu na uratowanie remisu, ale kto wie, może dadzą radę.
Piłka! Będziemy mieli rzut karny! Co za emocje! Bez wątpienia był faul w polu karnym, sędzia wskazuje na jed... Ale znakomity gol! Bramkarz nie miał zbyt wielkich szans na obronienie tego rzutu karnego.
Strzelec dobrze wyczuł swojego przeciwnika i pewnie umieścił piłkę w siatce.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Nieraz widzieliśmy pogoń za wynikiem przy dwubramkowej różnicy. Zobaczymy, czy i tym razem jest trzy do jednego. Zwycięzcą w tym spotkaniu Legia Warszawa. Jest okazja. Dobrze, przebił się. Andrzej Malarczyk. Bez wątpienia był faul w polu karnym. Sędzia wskazuje na jedenaście.